Ostatnie dane statystyczne wskazują już, że 2 100 000 Polaków wyemigrowało, ale dalszy milion jest na okresowej emigracji. 300 do 400 tysięcy co roku wyjeżdża na 3 miesiące, przede wszystkim do Niemiec, na przede wszystkim zbieranie szparagów. Z naszych badań okazało się, że wracają średnio 6 do 7 tysięcy euro przywożą. No więc oczywiście zarabiają, prawda? No oczywiście kupują. No to w ten sposób kształtuje się nam ten wzrost, prawda, dochodu narodowego. No, mamy bezrobocie, proszę Państwa, summa summarum na 17 milionów ludzi, prawda, zdolnych do pracy w Polsce, 9 milionów nie pracuje. Mamy bardzo wysoki stopień rencistów i emerytów. No jak Państwo widzicie, tutaj rencisty emeryty siedzi tu przed Wami, prawda, i zbiera, prawda, te parę groszy, prawda, bo niestety ta moja emerytura jest jeszcze liczona bardzo dawno, prawda, to jest bardzo mała. Ale summa summarum to są duże pieniądze. 40 tysięcy, proszę Państwa, ludzi w zeszłym półroczu w Polsce więcej umarło. Jesteśmy mistrzem świata, jeśli chodzi o ujemny przyrost naturalny. Na 224 kraje badane jesteśmy na 212 miejscu. Praktycznie rzecz biorąc, no, w przeciągu najbliższych 20 lat zmalejemy do 32. Do końca roku, do końca tego wieku zostanie nas 16 milionów. Prawda? Natomiast Polka w Londynie, to są dane statystyczne angielskie, wskaźnik jest 2,5. Prawda? Czyli Polka potrafi więcej rodzić, prawdopodobnie również pracując, prawda? No po prostu ma odpowiednie warunki tego. Więc praktycznie rzecz biorąc, perspektywy rozwojowe są teraz, no oczywiście mamy tą pomoc z Unii Europejskiej. No tak, ale z drugiej strony płacimy składki, a trzecia sprawa to jest dokładne wyliczenie, ile my tracimy dzięki współpracy, dzięki temu, że jesteśmy w Unii Europejskiej. No, dzięki temu, że jesteśmy w Unii Europejskiej, straciliśmy stocznię, to nie ulega wątpliwości, prawda? Straciliśmy przemysł cukrowniczy, straciliśmy przemysł cementowy. Cały szereg przemysłów tylko dzięki temu, że, prawda, jesteśmy w Unii Europejskiej. No, przemysł cukrowniczy to Unia Europejska zdecydowała, że nie będziemy produkować cukru. Myśmy byli drugim eksporterem w Europie. W Europie będziemy importować cukier z trzciny cukrowej z Ameryki Południowej, prawda? To i rozmaite bzdurne takie czy siakie, czy takie generalne zarządzenia. No i teraz, proszę Państwa, to jest ten jeden fragment naszej rzeczywistości, ale teraz drugi fragment.